Dobra panowie, jak jesteśmy gotowi. 3, 2, 1.
Te badania mają określić nam jakby poziom naszego wytrenowania, dać nam drogę do dalszej pracy. Wyniki będziemy znali w środę już po południu, w godzinach południowych można wiedzieć. No i określimy dalszy jakby program przygotowań właśnie w zależności od etapu, na jakim jesteśmy. Zawodnicy są po serii treningów indywidualnych na paskach, które mamy zmonitorowane, zapisane, zarejestrowane w komputerze. Główne jakby wytyczne odnośnie przygotowań mieliśmy już przygotowane wcześniej, ale te badania nam zweryfikują, w którym kierunku powinniśmy pójść, czy jeszcze skupić się na przygotowaniu ogólnym więcej, czy już bardziej na przygotowaniu specjalistycznym.
Dwa zdania o transferach do drużyny, jedno nowe nazwisko, Jan Pawłowski. Proszę krótko scharakteryzować tego zawodnika.
No jest to zawodnik, który już był na naszym jakby celowniku wcześniej. Chcieliśmy go pozyskać już w rundzie przed rundą jesienną. No niestety Termalica miała jakby większe przełożenie na Jagiellonię i nie udało nam się tego zawodnika do nas ściągnąć. Jest to napastnik, który ma parametry takie, o których wspominałem wcześniej, że potrzebujemy zawodnika wysokiego, który będzie w jakiś sposób mógł nam w pewnych elementach naszej strategii, naszej gry pomóc, tak? To czego nam brakowało, czyli walka w powietrzu, przenieść ciężar gry w inny sposób w strefę bliżej bramki przeciwnika. No i jego doświadczenie, które nabył w tej lidze i wcześniej już mimo swojego młodego wieku w Jagiellonii Białystok, grając w Ekstraklasie niejednokrotnie, no myślę, że będzie to jakimś pozytywnym wzmocnieniem i dobrym akcentem tego zespołu.
Czy szukamy jeszcze dalej?
No na pewno, na pewno. Rozglądamy się, robimy przegląd wśród zawodników młodzieżowych, rozglądamy się nie tylko pod kątem tej rundy, ale także pod kątem jakby następnego już sezonu. I będziemy to oceniali, przydatność poszczególnych zawodników, być może kogoś jeszcze do kadry dobierzemy.
Panowie, kto jest pierwszy na liście?
Dobra, dawaj, to my trzech. No, pierwszy trzech.